Insajderzy w Moskwie przyznali, że Władimirowi Putinowi nieustannie kłamią o tym, co dzieje się na linii frontu, aby zdobyć medale i odznaczenia. Gdy Putin bez trudu odrzucił rozejm bożonarodzeniowy i zaatakował ukraińskie miasta w noc Bożego Narodzenia, wielu na Zachodzie pytało, dlaczego? Wydaje się, że Zachód naciska. Na froncie, zwłaszcza w Kupiańsku, widać cofanie się rosyjskich sukcesów, a rosyjska gospodarka jest tak przegrzana, że bank centralny nie wie już, jak bardzo podnosić stopy procentowe. Logiczne byłoby zrobić przerwę, by nie stracić zajętych terytoriów. Mówią, że gdyby Putin zatrzymał się tam tydzień temu, to mógłby na przykład utrzymać okupację Kupiańska. Moskwa oficjalnie odpowiedziała na rozejm bożonarodzeniowy. Coś jest nie tak? Właśnie tu pojawia się śledztwo Financial Times, które moim zdaniem wszystko wyjaśnia. Wniosek tej gazety jest dość prosty. Jeśli ktoś w Rosji myśli, że Putin to szachista, który wszystko widzi na planszy i zręcznie przesuwa figury, to wcale tak nie jest. Według Financial Times, co potwierdzają źródła w wywiadzie i Kremlu, prezydent Rosji żyje w najdroższej i najniebezpieczniejszej bańce w historii, po prostu nie przekazuje mu się prawdy. Generałowie Bielousow i Gierasimow przygotowali mu system teczek, gdzie prawdę zastąpiono wygodnymi wykresami sukcesów. Dziś omówimy, jak oszukuje się Putina, jakie liczby mu pokazują i dlaczego istnieje ta bańka kłamstw. To główny powód, dla którego wojna w 2026 roku może nie zakończyć się tym porozumieniem pokojowym. Nazywam się Aleksiej Pieczyj. Porozmawiajmy o tym razem, ale najpierw zasubskrybujcie kanał, dajcie lajka i napiszcie komentarz pod filmem. To bardzo pomaga w promowaniu odcinków na YouTube. Będę Wam za to wdzięczny. A poza tym subskrybujcie mój kanał na Telegramie Pieczyj News. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Tam publikujemy najnowsze wiadomości, gdy tylko się pojawią. A więc, co dziś pisze Financial Times? W śledztwie tego wydania stwierdzono, że system sprawozdawczości w Ministerstwie Obrony Federacji Rosyjskiej stał się fabryką fałszywek. Schemat jest prosty. Na każdym szczeblu, od dowódcy batalionu do szefa sztabu generalnego, liczby strat są upiększane, a rosyjscy oficerowie pchają żołnierzy do szturmów z jednym celem – po prostu zatknąć rosyjską flagę. Nagrać ten moment z drona i wysłać to wideo przełożonym jako dowód na to, że Rosjanie posunęli się naprzód na linii frontu. I nie ma znaczenia, że dosłownie w ciągu kilku minut tych rosyjskich żołnierzy zabije ukraiński dron albo nawet ukraińska piechota, a flaga po prostu zostanie zdjęta.
Chodzi o to, żeby tym nagraniem udowodnić generałom wyżej, że zdobyliśmy jakiś teren i należy nam się za to medal. I właśnie najgłośniejszym przypadkiem jest zajęcie przez rosyjską armię miast widm. Pamiętacie wiadomości o zajęciu Kupiańska? A więc już rosyjscy Z-wojenkory płaczą, po prostu płaczą. O tym, że Kupiańsk wcale nie został zdobyty, jest całkowicie pod kontrolą Sił Zbrojnych Ukrainy, pisze Financial Times. Na biurko Putina trafiła teczka, w której Kupiańsk jest już wyzwolony. W tym czasie walki trwały w strefie przemysłowej, a miasto kontrolowały siły zbrojne Ukrainy. Ale posłaniec, który przyniesie wieść o odwrocie na Kremlu, nie zabawi tam długo. Generałowie obawiają się gniewu, dlatego nie oddają Putinowi miast na święta w tej sprawie. Waszyngtoński Instytut Badań nad Wojną podał w raporcie, że 24 grudnia rosyjski korespondent wojenny powiązany z Kremlem przyznał z opóźnieniem, iż wojska rosyjskie dawno utraciły nie tylko Kupiańsk, ale także dużą część przyczółka na zachodnim brzegu rzeki Oskoł, ponieważ ukraińskie wojska odbiły pozycję bezpośrednio na północ i północny zachód od Kupiańska, w Kondraszówce i Radkówce, a także na obrzeżach Mirowa. Co więcej, ten sam korespondent wojenny przyznaje, że te trzy miejscowości były jedynymi, które rosyjskie wojska faktycznie kontrolowały przed rozpoczęciem ukraińskich kontrnatarć. W ostatnich tygodniach, mimo oświadczeń rosyjskich wojskowych o kontroli nad 11 miejscowościami w tym regionie, i właśnie rosyjscy korespondenci wojenni dziś krytykują rosyjskie dowództwo wojskowe za wyolbrzymianie rosyjskich sukcesów w Kupiańsku i jego okolicach, a także za przedwczesne przerzucenie rezerw spod Kupiańska, ponieważ nieumyci Rosjanie tak bardzo w siebie uwierzyli, że po wejściu do Kupiańska po prostu wycofali rezerwy. Jakbyśmy już wszystko zdobyli. Siły zbrojne Ukrainy nie odzyskają tego miasta. Rosyjscy korespondenci wojenni narzekają, jak to możliwe. Co więcej, rosyjscy korespondenci wojenni już otwarcie mówią, że rosyjskie wojska 27 oddzielnej brygady zmechanizowanej faktycznie znalazły się w okrążeniu. Nawet Rosjanie przyznali, że od 11 grudnia siły zbrojne Ukrainy wyzwoliły tam 182 km dragi, to jest w kierunku Kupiańska, właśnie w tym sektorze, ale według raportów Kremla i Ministerstwa Obrony Federacji Rosyjskiej Kupiańsk wciąż pozostaje pod kontrolą Rosjan. Co więcej, Władimir Putin oświadczył, że w Kupiańsku w okrążeniu znajduje się 3,5 tysiąca żołnierzy Sił Zbrojnych Ukrainy, a jeden z rosyjskich generałów otrzymał wczoraj za zdobycie Kupiańska tytuł bohatera Federacji Rosyjskiej. Rosja opiera się na fałszywych informacjach. Kolejny problem to niszczenie sprzętu NATO. Financial Times pisze, że Putinowi zameldowano o utracie przez Ukrainę 80% całego zachodniego sprzętu. W rzeczywistości lwia część tych zniszczonych Abramsów, Leopardów itd.
Jest aktywnie naprawiana w Polsce i Niemczech i wraca do służby. Ale w teczkach Putina armia ukraińska jest już zdemilitaryzowana. Po prostu trzy razy tak w kółko na przykład przypomnę, podczas bezpośredniej linii. 19 grudnia Putin oświadczył, że Rosjanie zniszczyli około 215 tysięcy jednostek sprzętu sił zbrojnych Ukrainy. Zastanówcie się nad tym absurdem. 215 tysięcy jednostek sprzętu rzekomo Rosjanie zniszczyli. Nie wiem, czy w ogóle całe NATO ma taką ilość sprzętu, ale Financial Times kopie głębiej. Oszustwo dotyczy nie tylko frontu, ale także gospodarki. Bielousow swoją drogą to ekonomista i jego zadaniem było przestawienie Rosji na tory wojenne. Zrobił to, ale jakim kosztem? Putinowi niedawno zameldowano o wzroście produkt krajowy brutto o 3,5% i o, cytuję, niezatapialności rubla. Financial Times cytuje źródła w Banku Centralnym Rosji. W systemie panuje panika. Rzeczywista inflacja jest dwukrotnie wyższa niż oficjalna. Generałowie i urzędnicy ukrywają przed Putinem, że zakłady zbrojeniowe pracują na największe możliwe przeciążenie sprzętu, którego nie da się zastąpić z powodu sankcji. I w pewnym momencie cała ta machina wojenna po prostu się zatrzyma i nie będzie mogła już się ponownie uruchomić. I oto Financial Times pisze, że Putinowi mówią, Zachód się zmęczył, a Trump teraz wszystko zablokuje. Jeszcze trochę powalczymy i na pewno zwyciężymy. Jednocześnie Ukraina aktywnie promuje 20-punktowe plany pokojowe. Stany Zjednoczone mimo wszystko obiecują gwarancje i bodźce ekonomiczne, a nikt nie zgadza się radykalnie ograniczać sił zbrojnych Ukrainy. Nawet w Waszyngtonie uznano, że 800 tysięcy to właściwa liczba. Ale, jak pisze Financial Times, Kirył Dmitrijew, który rozmawia z Witkowem, przekonał Władimira Putina, że Trump na pewno rozbije NATO i trzeba po prostu trochę poczekać. W końcu staje się jasne, dlaczego Putin odrzucił pokojowe inicjatywy Trumpa. Kłamstwa otoczenia Putina sprawiają, że sam dyktator Putin ma wrażenie, że jeszcze jeden wysiłek i wszystko na pewno się zawali. Podczas tej samej bezpośredniej linii Putin mówił: tak, widzimy, że jeszcze trochę i wszystko. I Ukraina na pewno się zawali, Zachód się zawali, wszystko się zawali. No i trzeba rozumieć, że ten jeszcze jeden wysiłek to kolejne 100 tysięcy trupów Rosjan. I przechodzimy teraz do następnego punktu. W momencie, na który zwraca uwagę Financial Times, chodzi o straty. Oficjalnie Putinowi przekazano, że straty Rosji są minimalne, a stosunek do ukraińskich sił zbrojnych to 1 do 10 na korzyść Rosji.
Sam Putin oświadczył, że według jego danych Ukraina straciła już prawie 1,5 miliona żołnierzy. Według niego w głowie Rosjan zginęło około 150 tysięcy przez całą pełnoskalową wojnę, ale według danych Instytutu Badań nad Wojną i brytyjskiego wywiadu tylko w 2025 roku Rosja straciła zabitych i rannych około 382 tysiące osób. I to tylko w tym roku. Instytut Badań nad Wojną wyliczył, że Rosja w 2025 roku zajęła 4669 km2 ukraińskiego terytorium, czyli Rosja traciła 83 osoby za każdy kilometr zdobytej ziemi. 83 osoby. I jak pisze Financial Times, generałowie ukrywają te liczby przed Putinem, rozdzielając je między różne resorty i przemilczając liczbę zaginionych bez wieści. Putin wierzy, że ma nieskończone zasoby ludzkie, dlatego łatwo odrzucił bożonarodzeniowe zawieszenie broni. W jego rzeczywistości armia Federacji Rosyjskiej to taki stalowy walec, który nie czuje bólu i idzie naprzód. Na koniec odpowiem na proste pytanie. Po co nam to wszystko wiedzieć? No cóż, po to, żeby zrozumieć, że negocjacje, rozmowy z Putinem dzisiaj to rozmowa z człowiekiem, który nie widzi rzeczywistości, on jej nie dostrzega. Wszelkie propozycje Trumpa, Zełenskiego, Ruttego, Macrona i tak dalej rozbijają się o tę ścianę zwycięskich raportów Gierasimowa w głowie Putina. Kupiańsk jest wciąż zajęty przez Rosjan. Dopóki Putin wierzy w to wymyślone zajęcie Kupiańska, wymyślony upadek Zachodu, niestety będzie wysyłał ludzi na rzeź. Ale tymczasem Zachód musi ostatecznie zdusić po prostu gospodarkę Rosji, żeby ona po prostu niespodziewanie dla Putina upadła całkowicie. Innej drogi po prostu nie ma. Na tym postawię wielokropek. Podzielcie się opiniami w komentarzach, subskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczek i zostawcie lajka. Przyjaciele, jeśli ten odcinek był dla Was przydatny i interesujący, możecie wesprzeć działalność tego kanału na YouTube swoim donatem lub płatną subskrypcją sponsorską poprzez linki i dane podane w opisie tego filmu. Dziękuję za wsparcie, dbajcie o siebie, do zobaczenia, ciąg dalszy nastąpi.